Mój poprzedni poradnik dotyczący dodawania napisów w Premiere Pro niestety jest już nieaktualny, dlatego dzisiaj jest odświeżona wersja. Jeżeli coś by się zmieniło, zerkaj w sekcję komentarzy, tam wkleję adnotację o tym, że coś się zmieniło. Nie przedłużamy, zapraszam do odcinka. Ok, jesteśmy już w Premiere Pro. Pierwsze, co nas interesuje, to wejście w tak zwany workspace. To jest po prostu zestaw jakby okienek przygotowany, predefiniowany przez Adobe. Nas będzie interesowało oczywiście captions. Z lewej strony powinno pokazać Wam się okienko. Jeżeli nie jest tak, to wchodzimy w zakładkę Window i tutaj szukamy następnej zakładki Text. I zaczynamy tak naprawdę całą zabawę. Może nie zabawę, bo ja na przykład nie lubię dodawać napisów, ale skoro wy już tu jesteście, to musicie to zrobić. No i po prostu klikamy na plusika, żeby dodać nowy segment, czyli po prostu sekcję, w której będziemy sobie wpisywać nasze napisy. Tą taką jedną sekcję, która pojawiła nam się na timeline'ie, jakby w osobnej zakładce w warstwie subtitle, możemy jeszcze podzielić na przykład na dwie, bo na przykład chcemy zrobić jakąś przerwę, mamy za dużo tego tekstu, co wam polecam, gdy na przykład robicie napisy na Facebooka, za pomocą opcji Split Caption. Ewentualnie możemy też oczywiście e, zmniejszyć, jeżeli jest taka potrzeba, zaznaczając obydwie i po prostu merge'ując je. Więc po prostu albo dodajemy na przykład trzy, albo na przykład jeżeli jest taka potrzeba, to możemy je zmerge'ować. Jak widzicie, te napisy pojawiają się na moim filmie. Wszystkie możemy zmieniać w zakładce Essential Graphics i tutaj po prostu możemy wybierać tak naprawdę cały styl. Fonty, możemy zmniejszać rozmiar, możemy pozycjonować. Jeżeli nie chcecie, żeby napisy pojawiały się na filmie, wystarczy zaznaczyć je i kliknąć Shift plus E, co po prostu wygasi nam jakby tą ścieżkę. I na pewno chcecie te napisy wyeksportować na potrzeby Facebooka, YouTube'a, gdziekolwiek, gdzie będzie przyjęty format tak zwany S R T. Nie ma nic łatwiejszego. W zakładce tekst mamy z prawej strony trzy kropeczki i opcję do właśnie eksportowania do pliku S R T albo do pliku zwykłego tekstowego. Klikamy plik S R T i po prostu wybieramy miejsce, które chcemy na komputerze. Na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.